Niezmiennie od 5 lat Busko-Zdrój, ulica Kościuszki 50A, pierwsze piętro. Zapraszam.
Przybij powinien być
Ho, ho, ho! Wesołych świąt!
Tu jestem.
No i co?
Moi drodzy, bardzo się cieszymy, że jest nas, was tak wielu dzisiaj, że chmielnicki rynek mógł stać się takim małą wioską świętego Mikołaja, choć widać, że i Grinch do nas zawitał, ale chyba świąt nam nie ukradnie. Grinch nam nie ukradnie, Mikołaj dzielnie broni naszych świąt. Moi drodzy, jak już tradycją się stało, podczas właśnie takiej zabawy, powiedzmy mikołajkowej, też chcemy docenić i podziękować, ale także Państwu pokazać naszą najzdolniejszą młodzież, tych, którzy są już dzisiaj nadzieją naszego miasta, naszej gminy, ale myślę, że wkrótce mogą być także nadzieją dla naszego województwa, a może także i jeszcze szerzej. To dobry czas, żeby właśnie tych młodych ludzi pokazać, bo to oni dzięki swojej pracy, dzięki swojemu wysiłkowi, dzięki, myślę, też wielu godzinom Poświęceń dochodzą do tego, że dzisiaj właśnie na tej scenie będziemy mogli w imieniu samorządu miasta i gminy Chmielnik wręczyć im stypendia. To jest ta starsza młodzież, ta młodsza zawsze takie stypendia dostaje w szkole podstawowej. Bardzo się cieszymy, że z roku na rok jest coraz więcej wniosków, coraz więcej młodych osób, którzy właśnie chcą stawiać na wiedzę, chcą stawiać na naukę, chcą pokazywać, że to jest też droga do tego, aby móc osiągnąć w życiu coś. Bardzo serdecznie zapraszamy, jeśli oczywiście są ich rodzice, to także wraz z nimi zapraszamy, bo to myślę, że jest taka chwała i duma także właśnie dla rodziców, ażeby móc tą wspaniałą młodzieżą się pochwalić. Więc wraz z panią przewodniczącą przystępujemy do wręczenia stypendiów. Serdecznie zapraszamy Izabelę Cofur. Jeżeli Iza jest z nami, to serdecznie zapraszamy. Jeżeli Izy nie ma z nami, to odbierze z paczkomatu. A czy jest z nami Amelia Dąbrowska? Jest z nami Amelia. Bardzo serdecznie witamy, gratulujemy Amelio bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, gromkie, gromkie brawa, gromkie brawa. Jeżeli oczywiście ktoś z tych osób wyczytanych gdzieś tutaj się między nami będzie jeszcze pojawiał, to serdecznie zapraszamy. Jakub Wrona. Jeżeli jest Jakub z nami, to serdecznie zapraszamy. Jakub Wrona. Jest taka moc atrakcji, że być może na karuzeli, może na zjeżdżalni, a może przy alpakach. Gdzieś Jakub się zagubił. Oliwia Bochenek. Serdecznie zapraszamy Oliwię. I cały czas mówię, jeżeli są rodzice, serdecznie zapraszamy. Słuchajcie, to jest jedyny czas, kiedy można pogratulować dziecku też na scenie. Oliwia, dziękujemy, gratulujemy. Serdecznie zapraszamy Julię Kwiatkowską. O, jest i mama Oliwii, bardzo serdecznie dziękujemy za obecność i za wsparcie dla córki. Gratulujemy. Czy Julia Kwiatkowska jest z nami? To też nadamy do InPostu. Kinga Kwiecień.
Zapraszamy Kingę Kwiecień. Jeżeli Kinga nas słyszy, to serdecznie zapraszamy. Widzicie, z młodymi ludźmi to tak jest. Weekend wyjechali. A Marcin Zadorski, czy jest z nami? My będziemy wyczytywali tutaj co chwileczkę jeszcze. Marcin Zadorski, czy jest z nami? Mhm. Dobrze. A Gabriela Zychowicz? Jest. Witamy i brawa, brawa. Tak jest, serdecznie gratulujemy. Marysia, serdecznie gratulujemy. I dla mamy też gratulacje. Proszę bardzo, zostańcie z nami. To zostajemy przy nazwisku, ale zmienimy imię. Patrycja Zychowicz. Zapraszamy Patrycję Zychowicz. Mamę, tatę, kto jest, zapraszamy. Gratulujemy Ci bardzo serdecznie. Pięknie. Magdalena Praśkiewicz. Serdecznie zapraszamy. Gratulujemy bardzo serdecznie. Gratulacje. Lena Zychowicz, serdecznie zapraszamy. Tak jest, ale jakieś słabo to brawa, proszę Państwa, naprawdę. Jak to ma tych młodych ludzi zachęcić do dalszej edukacji, to słabe te brawa, naprawdę. Jakub Jakubiec, serdecznie zapraszamy. Jakub Jakubiec, czy jest z nami? A Zuzanna Ramska? Serdecznie zapraszamy Zuzannę Ramską. Stąd to w ogóle nic nie widać, więc nie wiemy, chyba nie ma. Grinch porwał, tutaj słyszę. Maja Tetela, zapraszamy. Serdecznie Ci, Maju, gratulujemy. Gratulacje. Patrycja Krawczyk. Jest Patrycja. Chyba nagramy takie brawa, będziemy puszczać chyba z playbacku. Coś mi się wydaje. To jest... Serdecznie gratulujemy, Patrycjo. Zuzanna Tworogowska. Jest Zuzanna z nami?
Pewnie gdzieś tutaj. A Magdalena Lewicka. Jest Magdalena z nami. Dziś nie w stroju OSP, ale koleżanki, strażaczki dzielnie kibicują. Serdecznie Ci gratulujemy. Weronika Matyjanek. Jest z nami Weronika. Gratulujemy Ci bardzo serdecznie i życzymy dalszych postępów. Mateusz Kwiecień. Nie mamy chyba. Dobrze. To idziemy dalej. Jakub Srokosz. Czy jest z nami Kuba? O, aplauz się znalazł pięknie. Proszę bardzo. Jakub Srokosz, czy jest z nami? Chyba też na karuzeli. Izabela Przeździk, serdecznie zapraszamy. Jest Iza z nami. Serdecznie gratulujemy. I chyba że ktoś jeszcze jest z tych osób, które wyczytywaliśmy, to serdecznie zapraszamy. Może jeszcze raz powtórzmy, może ktoś tutaj jest gdzieś, dotarł i nie wie, że ma do nas przyjść. Chcieliśmy zaprosić. Pani przewodnicząca tutaj szybciutko pomoże. Bardzo serdecznie zapraszamy. Tak, Zuzannę Tworogowską, jeżeli jest, Jakub Srokosz, Mateusz Kwiecień, Zuzanna Ramska, Jakub Jakubiec, Marcin Zadorski, Kinga Kwiecień, Julia Kwiatkowska, Jakub Wrona i Izabela Cofur. I to są, szanowni państwo, ci młodzi ludzie, którzy, a być może na weekend wyjechali, czują się, że są usprawiedliwieni. Szanowni Państwo, to są właśnie nadzieje naszej gminy. Bardzo Wam wszystkim serdecznie gratulujemy tego, co już osiągnęliście. Życzymy Wam tego, żeby to był początek Waszej drogi, żebyście nie ustawali, a my jako samorząd dopilnujemy tutaj, żeby Was za to hojnie wynagrodzić. A rodzicom bardzo, bardzo serdecznie gratulujemy. Bądźcie dumni ze swoich pociech. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy. Tak?
A, za Jakuba odbierze siostra, bardzo dobrze. Proszę. Pani Iwona czuwa nad wszystkim. Bardzo serdecznie zapraszamy, gratulujemy, pogratuluj bratu. Tak. Dobrze. Pan fotograf nas ustawi, zapraszamy.
Jest, dobra, jak kogo nie widać. Wszyscy są już.
Brawa, proszę Państwa, takie prawdziwe, nie z głośników.
Na święta kolenda dwóch serc, choć tak szybko jak śnieg roztopił się sen. Dziś wiem, że to zwykły żart, choć byłaś naprawdę blisko.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przeszłość się boi, nie jeden z nas w marzenia ucieka. Pastuszkowie, bracia mili, gdzieście się po ten czas podzieli?
Ta kolenda mieszka w mym domu. Ta kolenda gdzieś chowa się w szafie i czeka cierpliwie skulona, cichutko, tak jakby w transie. Ta kolenda nie stroni od bólu, lecz nigdy nie szlocha, nie płacze, bo w końcu nadejdzie jej pora. Swą magią to serc zakołacze. Poczujcie to więc razem ze mną, niech zabrzmi dźwięk świąt w naszych uszach. Usiądźmy dziś razem przy stole i cieszmy się tą chwilą, co wzrusza. Poczujcie to więc razem ze mną, niech zabrzmi dźwięk świąt w naszych uszach. Usiądźmy dziś razem przy stole i cieszmy się tą chwilą, co wzrusza.
Ta kolenda niejedno zrozumie, cierpliwie wszystkiego wysłucha, mocno do serca przytuli i słówko szepnie do ucha. Poczujcie więc to razem ze mną, niech zabrzmi dźwięk świąt w naszych uszach. Usiądźmy dziś razem przy stole i cieszmy się tą chwilą, co wzrusza. Poczujcie to więc razem ze mną, niech zabrzmi dźwięk świąt w naszych uszach. Usiądźmy dziś razem przy stole i cieszmy się tą chwilą, co wzrusza. Poczujcie więc to razem ze mną, niech zabrzmi dźwięk świąt w naszych uszach. Usiądźmy dziś razem przy stole i cieszmy się tą chwilą, co wzrusza. Poczujcie więc to razem ze mną, niech zabrzmi dźwięk świąt w naszych uszach. Usiądźmy dziś razem przy stole i cieszmy się tą chwilą, co wzrusza.